Teraz jeszcze raz.
Dzień dobry, witam wszystkich ze słonecznej Warszawy, przynajmniej pierwsze spotkanie dzisiejszej fazy playoff Polskiej Ligi Tenisa, cyklu rozgrywanego w tym weekendzie w Warszawie. I w pierwszym meczyku zmierzą się Łukasz Cyrański oraz Michał Żebrowski. No, przepraszam, Marcin Żebrowski. Tak, zgadza się. I miałem przyjemność tutaj grać wczoraj z Marcinem i mówił on, że grał około 30 razy z Łukaszem i wygrał 3, więc head to head między tymi zawodnikami jest 27-3 według oficjalnych danych Marcina. I minimalnie teraz aucik, tym wolejem nie trafił zawodnik w turkusowej koszulce. Dobry serwis teraz na forehand, ale <clears throat> nie zdołał tego odbić zawodnik ubrany na czarno. Teraz drop shot. Ładnie wykonany. Próba lobu i out. Ładnie teraz sobie pograli drop shotami. A coraz ładniejsza pogoda nam się robi tutaj na tych kortach. Dzień dobry. Na tych kortach Olszynki Grochowskiej. Noc pochmurna, burzowa, padał deszczyk, a teraz wyszło słoneczko i fajny chłodek bardzo powiewa. Taka świeżość. Bardzo dobry wolej. Passing shot wychodzi na out. Także gem Cyrański. Na prowadzenie 1-0 wychodzi Łukasz, który tam zmienił teraz wynik na stołku sędziowskim. Profesjonalne podejście.
Teraz łyczek wody, tutaj odświeżenie się, wiadomo, pierwszy gemik taki na dogrzanie nadgarstków, kolan, czyli najważniejszych tutaj stawów podczas gry w tenisa. Oraz oczywiście obręcz barkowa, która jest kluczowa w ruchu serwisowym. Już chodzimy teraz, Łukasz sobie ubrał czapeczkę, ponieważ będzie grał pod słońce. Słońce ze strony południowej teraz przyświeca nam na ten korcik. A obecnie korty 3 i 4 też są oblegane. Tylko kort numer 2 jest wolny. Nie wiem dlaczego taka sytuacja. A ponieważ nasz organizator Radosław Gala, który awansował, lekko tutaj odpuścił i chyba out wyrzucił Marcin. Minimalnie. Ale akcja bardzo ładna. Nie, teraz nie trafił czysto w rakietę Łukasz. Bardzo niski teraz slice. Oj, tym slice'em Łukasz Cyrański wygra sobie tą akcję. Niesamowita rotacja lewo-skośna i pierwsze breakpointy mamy w tym meczu dla Łukasza Cyrańskiego, pseudonim Cyran. A aucik teraz.
Bo nie trafił teraz piłkę. Tutaj mamy po 40 decydujący punkt. Zdaje się teraz zawodnik ubrany na czarno wybiera stronę. I nieudany ten slice. No akurat jak wykonywał ten slice Żebrowski, to powiał mocny wiaterek i niestety wypruszył tego slice'a na out. Także mamy przełamanie dla Łukasza Cyrańskiego i szybko obejmuje prowadzenie on 2-0.
O, dzisiaj nie ma Wimbledonu. Przerwa na Wimbledona. Faktycznie, niedzielę jest przerwa.
Teraz dropshot dosyć daleki, a już teraz troszeczkę szczęścia uśmiechnęło się dla Łukasza. Teraz uśmiech na twarzach obydwu zawodników. Także fajna teraz sytuacja. Widać, że cieszą się tym spotkaniem oraz pogodą. Teraz tak słońce troszeczkę widzę, że zmienia kierunki. Jakieś chmurki też muszą się na niebie pojawiać. Ale piękne niebo widzimy teraz, takie okrąglutkie chmury i czyste niebo. Ładna teraz obrona u Marcina. Wybronił tego smecza. Na pełnym rozciągnięciu bronił.
I znowu do siatki ciągnie Cyrana i wygrywa on gema tą akcją. Także 3-0 mamy w tym pierwszym secie. Na razie jednostronny ten pojedynek. I teraz króciutka przerwa na reklamy i zaraz do Państwa wracamy. I już wracamy. Tutaj mieliśmy lekki problem techniczny, ponieważ koledze wpadła mucha do napoju. Nie wiem, skąd ona się wzięła, prawdopodobnie oglądała streamka gdzieś i przyłasiła się na nasz napój. Tak to bywa. Ale teraz piękny return po linii. Niełatwy ten smecz. Bardzo wysoko piłka szybowała. No i tam z kortu obok niecenzuralne słowa słyszę z ust zawodników. Na pewno lekko są też zdenerwowani, jeżeli nie mogło się wbić ten rytm dzisiejszy. Lekki chłodek i słoneczko, czuję się, jakbym był nad morzem teraz, a jestem w Warszawie, także niesamowity tutaj obiekt Olszynki Grochowskiej pozwala mi wyjść tutaj fantazją gdzieś indziej. I poszybował ten slasik na aut. Na razie no kłopoty Marcina. Nie może coś się strzelić w to dzisiejsze spotkanie.
Ładny drugi serwis. I trafia Cyran w linię. Brutalna dyspozycja na razie od niego. Ładnie bronił Cyran, który wygrywa tego pierwszego seta 4-0. No idealna dyspozycja na razie za turkusowego gracza. Od razu panowie ustawili, że gra drugi set, także zapraszam od razu na drugi set. To spotkanie na razie zapowiada się dosyć jednostronnie, nie powinno trwać zbyt długo, ale wiadomo, nowy set, nowa historia. Marcin może coś w końcu tutaj powalczyć. A Cyran, który był wczoraj na weselu, widać, że kompletnie nie jest taki zmęczony albo skacowany, czyli profesjonalne ma podejście do sportu. Nie może sobie trafić dobrze w piłkę Marcin. Troszeczkę nieczysto, nieczysto odbija dzisiaj. Oj, mocny wiaterek przywiewa. Mocno, mocno dosyć tych drzewek naszych tutaj wieje. Nie pomaga to na pewno serwującemu, bo troszeczkę ciężej się serwuje pod wiatr. No i dalej nie może czysto trafić w piłkę Marcin. Lekkie problemy tego gracza. Ponieważ nie jest on tą osobą, którą wczoraj oglądaliśmy i która tutaj rozgrywała niesamowity mecz z Januszem Szajną.
Niesamowity serwis na zewnątrz i kolejne prowadzenie dla Cyrana, czyli 4-0. Wygrał pierwszy set i w drugim secie prowadzi 1-0. No i teraz must win game dla Marcina. No bo jeżeli da się tutaj teraz przełamać, to cień, naprawdę malutki cień szansy na niego tylko zostanie, bo będzie musiał wejść na inne obroty. Po prostu musi teraz trzymać własne podanie i liczę, że zacznie troszeczkę lepiej returnować, bo na razie ten return u niego bardzo ciężko siedzi. Dalej ładnie returnuje Cyran pod samą linię, no i Marcin z problemami już od początku tego drugiego seta. Dalej. Aucik. Oj, ten dropshot był nieudany, ale za bardzo na piłkę nabiegł. Teraz Żebrowski. No i nie trafia, nie trafia w piłeczkę znowu. 0,30 tarapaty. Ależ return, ależ return. Płaski, mocny. No teraz dosyć dużo też liści z drzew opada. Wiemy dobrze tutaj z nauk astronomii, że po ulewach, po deszczach liście nabierają dużo wody i po prostu odchodzą od drzewa i spadają na ziemię niestety. Ten proces nazywa się odliścianie drzew. Także teraz dużo bardzo liści na kortach spadło. Dużo, dużo ich teraz pruszy po tych kortach. Teraz próba znowu do przodu. No i... Oj, co tu teraz robił Marcin? <laughs> Ale się zabawili teraz panowie. Zobaczmy z tego powtórkę. Jeżeli tutaj się uda. Zobaczmy. Ten już prawie winner był kończony, ale nie wiem czego ten smecz zagrał prosto na rakietę Cyrana Marcin, ale tu potem już pewny był ten smecz za głowy. Ładny serwis. Teraz on próbuje dropshotem. I Nie udał się ten passing shot Marcinowi. I mamy przełamanie powrotne dla... Przepraszam, nie powrotne, przełamanie po prostu kolejne dla Cyrana, także 6-0 w gemach. Łącznie w całym meczu. Brutalna dyspozycja Łukasza od samego rana, który wczoraj na weselu chyba nie pił dużo alkoholu, bardziej jakieś soczki oraz obiadki, bo on naprawdę jest w dobrej formie od samego ranka. No teraz ładny w końcu return od Marcina. Ładnie wszedł pod piłeczkę i zakończył rywala. Teraz piękny wolej, no. Jak profesor gra w tym meczu na razie Łukasz Cyrański. Bardzo ładnie mu to idzie. Zobaczmy tego woleja. Tutaj agresywny slajd do siatki i pyk. Tutaj niesamowita dyspozycja Łukasza w tym spotkaniu. I ładny serwis na zewnątrz. 3-0, czyli kolejny gem dla Łukasza Cyrańskiego. No ten mecz chyba dużo go już nie potrwa, bo Marcin nie może się kompletnie tutaj strzelić w gierkę i rywal dyktuje warunki na korcie. Także ten pierwszy dzisiejszy nasz mecz na korcie centralnym troszeczkę jednostronny.
Oj, podwójnym błędem zaczyna tego gema serwisowego Marcin. Możliwe bardzo, że jest to ostatni gem w tym spotkaniu. Mocno, mocno wieje i te liście spadają, spadają na korcik. Dużo listków. Żegna się <clears throat> z drzewami, bardzo ciekawy widok. I znowu podwójny błąd teraz od Marcina i to spotkanie kroczy, kroczy powoli ku końcowi. Teraz ładny serwisik na zewnątrz, ale ten slice w dół siatki i mamy piłki meczowe dla Łukasza Cyrańskiego. Brutalna dyspozycja tutaj teraz z jego strony. I ładna próba teraz passing shotu. I druga piłka meczowa dla Łukasza Cyrańskiego. Teraz trafiają forehandzikami.
Ładnie pogrozi i niestety na as wyrzuca Marcin Żebrowski. Game set mecz Cyrański. 4-0, 4-0, także brutalna dyspozycja ze strony Cyrana. Wyspał się porządnie chyba po tym weselu i jak nabuzowany rozgrywał ten meczyk. Niesamowicie grał, no. I udowodnił, że jest to jednym z faworytów do dzisiejszego meczu.